Kto najlepiej w piłkę gra? Semp Ursynów Warszawa! Kto najlepiej gra ma? Semp Ursynów Warszawa!
Uderz! Brawo! Brawo! Brawo, jeszcze raz! Brawo! Super zagranie, brawo! Ekstra! Panowie, raz, dwa, trzy, bardzo dobrze. Czas, wyprzedź. Pierwsza, o, faul.
Tak, też po mojej stracie spadł gol.
Wracaj do siebie! Brawo, skręt! Teraz, Misio! Objedź go! Dograj! Brawo, ale gdzie? No nie ma, no. Podnieś głowę, Miśkowiec! A nie! Pozbywanie się, brawo, Szabla! Wsteczna! Wsteczna! Patryk! Brawo, Patryk! Zostań. Wracaj! Na gazie Kruszyna też! Pierwsza, Patryk twoja! Jeszcze wracaj! Zostań, Patryk, na jego miejscu! Zostań na jego miejscu! Zostań, Kowal, na jego miejscu! Szukaj podania, jeszcze skręci! Ale Michał stoi, on nie chce piłki, bo on ucieka za każdym razem. Nie bram! Spokojnie. Chodź, czas masz, chodź! Piła! Piła! Graj! Daj mu szybciej! Jedź na gazie, wjeżdżaj! Dlaczego czekasz na piłkę? Czekasz na piłkę, lewa noga. Takie uderzenie, takie uderzenie. Wyprzedź! Jeszcze powalcz, Maćku! Maćku, powalcz! Jeszcze powalcz, Patryk! Kowal, asekuruj, pierwsza. Do boku, pierwsza piła. Jeszcze Kowal! Graj, podaniem! Spokojnie, pokażcie się do gry! Zgraj! Brawo, jedź, jedź! Druga strona! Druga strona! Super! Uderz! Aj, brawo! Kruszyna znowu schowany! Piłą! Graj! Graj, Kruszyna! Daj mu, daj mu! Daj mu piłę! Dawaj, chodź tu, nie, do gry! Piłą. A, zaczarowałeś na kontrę. Bramkarz, Kowal szeroko, brawo! Pograj, chodź. Czas. Daj klepę, wyjdź, klepa, klepa, daj mu. Brawo!
No Maciek! Ja nie mogę, no! Jeden! Źle tutaj jest w kryciu! Jeszcze, wracaj Olęcki. Zgraj! Zgraj! Pierwszy. Jedź, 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 jedź na piłę, jedź! Brawo, daj mu klepę! Z miejsca, brawo! Daj mu! Tak!
Dasz radę, dasz radę!
Dograj. Brawo! No! Wracaj. Wsteczna! Ej, dobre, brawo Patryku! Tak! Tak! Zaraz. Nie ty, ty. Kruszyna, dawaj! Szabla do dziury! Brawo Maciek! Tak! Zabłocki! Bardzo dobrze. Kończymy Niżej! Ziemia! Ziemia! Czas! Klepa! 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 Graj! Piłą, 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 graj! Trzymaj się! Nie! Brawo Patryku! Brawo! Brawo! Tak! Zawodnik meczu! Zawodnik meczu! Brawo! Patryk! Patryk! Twoja Damian, jedź! Dograj! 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 Daj mu! Daj mu dziurę! Tak! Daj mu! Daj mu! Brawo!
I wygrywa Semp Ursynów! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Uwaga panowie, chciałem powiedzieć tak, pomimo tego, że wiadomo, każdy by chciał, żeby cały mecz, żebyście grali tak, jak graliście momentami, ale boisko było ciężkie, przeciwnik, który walczył, ale naprawdę momentami graliście bardzo dobrą piłkę. Cały zespół grał bardzo dobrze, przez tył, wszystkie akcje, bramki wynikały z naszej gry, słuchaj, z naszej gry przez bramkarza, ale z przodu było bardzo dużo. Jeżeli bym zadał pytanie, kto zawodnikiem meczu, to wiadomo, Patryk Wielgosz zagrał dzisiaj na poziomie tak zwanym, jak to taki trener mówił, international level, super podania, super w destrukcji, walczył, był wszędzie. Pozostali mieli słabsze, lepsze momenty. Patryk Wielgosz zawodnikiem meczu. Gratuluję wszystkim, a Miśkowi wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Możecie mu zaśpiewać 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Nie depcz, nie depcz, nie depcz.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!